szóstego stycznia w Domu Strażaka w Boreczku odbył się wyjątkowy wieczór. Kolędowanie Serc dla Serca ze zbiórką charytatywną na rzecz małego Kacperka Dyrdały. Chłopiec, mieszkaniec Boreczku, ma trzy lata i walczy z ostrą białaczką limfoblastyczną. Wydarzenie to owoc wspólnej inicjatywy sołtysa, Rady Sołeckiej, miejscowej jednostki O S P, K G W Złote Piaski oraz Rady Rodziców przy Szkole Podstawowej imienia kapitana Żeglugi Wielkiej Leszka Wiktorowicza w Boreczku. Chodziło o to, aby przy świątecznej atmosferze zjednoczyć naszych mieszkańców. Wydarzenie było tym piękniejsze, że przyświecała mu piękna idea, mówi sołtys Boreczku Wojciech Kozek.
Kolędowanie Serc dla Serca. Pod takim hasłem zorganizowaliśmy dzisiejsze spotkanie w miejscowości Boreczek. Jest to jak najbardziej szczytny cel, bo zbieramy charytatywnie dla chorego Kacperka. Kacperek jest mieszkańcem nasze, naszej miejscowości, dlatego chcieliśmy coś zorganizować, a korzystając z tego, że jest okres świąteczny, pomyśleliśmy po prostu jako organizatorzy, żeby wykorzystać ten czas i tak zrobić takie wspólne kolędowanie.
Licznie zgromadzeni mieszkańcy śpiewali najpiękniejsze kolendy przy akompaniamencie zespołu muzycznego.
Dziękuję zespołowi, który poświęca swój czas i chce po prostu integrować się z mieszkańcami naszej miejscowości, dać im muzykę i tym samym po prostu urozmaicić to kolędowanie.
A wczora z wieczora, a wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora. A wczora z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora. Przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna. Przyszła nam nowina, Narodzi syna, Pan narodzi syna. Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego. Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego. Za wyrokiem boskim, za wyrokiem boskim, Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim. Za wyrokiem boskim, Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim.
Wspólnie z mieszkańcami Boreczku kolędowali zaproszeni goście. Przewodniczący Rady Miejskiej Marek Pająk złożył wszystkim noworoczne życzenia i pogratulował zaangażowania w tak piękną inicjatywę.
Wszelkiej pomyślności dla wszystkich Państwa, aby ten rok był takim rokiem nowych nadziei, otwartym, zdrowia przede wszystkim. A na koniec może się podzielę taką osobistą refleksją, bo dzisiaj ten szczyt, te, te, tą inicjatywę wszyscy Państwo znamy, dla kogo są zbierane te pieniądze. I chciałem dlatego tak może osobiście, bo wiem, co to za choroba jest, byłem dawcą szpiku kostnego dla swojego brata, więc serdecznie Państwu dziękuję jeszcze raz. Dziękuję bardzo.
Jezusa narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Oddajmy za złoto wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.